Wyobraź sobie, że Ziemia kryje więcej dziwactw niż wszystkie teorie spiskowe razem wzięte. Od kosmicznego pyłu w twoich płucach po miejsce, które codziennie odkrywa nowe gatunki. Zostań do końca, bo numer pięć rozwali ci głowę. W twoim domu żyje więcej mikroorganizmów niż ludzi w twoim mieście. Wyobraź sobie, że twój materac, poduszka, kanapa i klamka to tak naprawdę wielkie metropolie. Każdy centymetr to osiedle dla milionów roztoczy, bakterii i grzybów. Serio! Naukowcy odkryli, że w przeciętnym mieszkaniu może być ponad dwa tysiące różnych gatunków mikroorganizmów. Największa stołówka? Twój martwy naskórek, człowiek zrzuca go nawet jeden i pół grama dziennie. I co się z tym dzieje? Trafia prosto w brzuszki mikroskopijnych lokatorów. Brzmi obrzydliwie? Spokojnie, większość z nich nie jest groźna, a niektóre są wręcz pożyteczne. Twój mikrobiom domowy pomaga trzymać w ryzach alergeny i pleśnie. A wiesz, że badania pokazują, że każdy dom ma unikalny mikrobiom, taki biologiczny odcisk palca? Naukowcy potrafią poznać, kto z kim mieszka, tylko na podstawie kurzu z kanapy. Następnym razem, gdy trzepiesz pościel, pamiętaj, wysyłasz w powietrze całe miasteczko roztoczy. Ciekawe, co na to twój odkurzacz, co? Największa pustynia świata nie jest z piasku, tylko z lodu. Brzmi absurdalnie? To prawda. W podręcznikach zwykle widzisz Saharę. Fale piasku, wielbłądy, fata morgany. Ale jeśli zapytasz klimatologów, co tak naprawdę jest pustynią, odpowiedzą prosto. Pustynia to obszar, gdzie spada ekstremalnie mało deszczu. Nie chodzi o piasek, tylko o suszę. I pod tym względem Antarktyda wygrywa. Jest tak zimna i sucha, że na niektórych jej obszarach opady są mniejsze niż w centrum Sahary. Wyobraź to sobie. Kraina wiecznych lodów, ale oficjalnie to największa pustynia na Ziemi. I co ciekawe, na Antarktydzie są tak zwane suche doliny. To miejsca, gdzie śnieg nie padał od milionów lat. Te doliny wyglądają bardziej jak krajobraz Marsa niż nasza planeta. I co jeszcze bardziej zaskakujące, to właśnie tam naukowcy trenują misje kosmiczne. Bo jeśli chcesz sprawdzić, czy sprzęt wytrzyma warunki na Marsie, to suche doliny są najlepszym symulatorem. Zresztą nie bez powodu Antarktyda kryje mnóstwo meteorytów. Czarne kamienie na białym lodzie widać z daleka i nie zasypuje ich śnieg. Tak więc następnym razem, kiedy myślisz pustynia, pomyśl o kontynencie, który jest jednocześnie najzimniejszy, najsuchszy i najbardziej wietrzny na świecie. Taki mały plot twist od matki natury, co?
Ocean jest bardziej tajemniczy niż Księżyc? Pomyśl o tym przez sekundę. Człowiek postawił stopę na Księżycu już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, mamy zdjęcia z Marsa, a nawet sondy, które opuściły Układ Słoneczny. A mimo to, kiedy spojrzysz na ocean, widzisz tajemnicę, która wciąż czeka na odkrycie. Szacuje się, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent głębin oceanicznych nie zostało do dziś zbadanych. To jakbyś miał książkę, z której przeczytałeś tylko jedną stronę, a reszta to biała plama. I ta biała plama potrafi kryć stworzenia, które wyglądają jak żywcem wyjęte z filmów science fiction. Głębinowe kałamarnice, ryby z własnymi lampami na głowie, czy gigantyczne rurkoczułkowce żyjące przy kominach hydrotermalnych w totalnych ciemnościach. Czemu tak trudno zbadać dno? Bo panują tam ekstremalne ciśnienia, ciemność absolutna i zimno tak przenikliwe, że większość maszyn nie wytrzymuje. A my ludzie ledwo drapiemy powierzchnię tej niebieskiej tajemnicy. Naukowcy szacują, że w oceanach może żyć miliony nieodkrytych gatunków, od mikroorganizmów po ogromne stworzenia. Może nawet stworzenia, o których pisano legendy o potworach morskich. Więc następnym razem, gdy zobaczysz spokojne fale, pamiętaj. Pod tobą może czaić się świat, o którym wciąż wiemy mniej niż o odległych planetach. I wiesz co, może to dobrze, że ocean wciąż ma swoje sekrety. Drzewa rozmawiają ze sobą przez podziemną sieć grzybów. Brzmi jak bajka o zaczarowanym lesie, tym razem to nie fantazja, a fakty z ekosystemu. Wyobraź sobie, że idziesz przez gęsty las, widzisz tylko korony drzew i runo leśne. Ale pod stopami rozciąga się coś, co naukowcy nazywają Wood Wide Web. Prawdziwy leśny internet. Jak to działa? Drzewa łączą się przez grzybnie, czyli sieć strzępek grzybów zwanych mykoryzą. Te maleńkie nici oplatają korzenie drzew i tworzą podziemną sieć komunikacyjną. Dzięki niej drzewa mogą się informować, kiedy zbliżają się szkodniki albo kiedy któreś drzewo potrzebuje wsparcia. Brzmi niewiarygodnie? A jednak badania profesora Suzanne Simard pokazały, że stare, potężne drzewa, tak zwane matki lasu, potrafią dokarmiać młode siewki, przesyłając im składniki odżywcze przez tę grzybową sieć. To trochę tak, jakby drzewo mama robiła zakupy dla małego drzewka w rogu lasu. Nie ma Wi-Fi, nie ma kabli, a jednak leśny internet działa idealnie od milionów lat.
Grzyby oczywiście mają z tego biznes. W zamian za komunikację i transport składników odżywczych pobierają od drzew węglowodany. Naukowcy twierdzą, że wycięcie starych drzew może rozbić całe społeczności leśne. Następnym razem, gdy pójdziesz na spacer do lasu, spróbuj pomyśleć, że pod twoimi butami toczy się cicha rozmowa, której my, ludzie, możemy się tylko przysłuchiwać. Każdego roku na Ziemię spada około stu ton kosmicznego pyłu. Brzmi jak science fiction, a to czysta astronomia. Codziennie, dosłownie co dwadzieścia cztery godziny, nasza planeta przyciąga i zjada mikroskopijne odłamki kosmicznej materii. Te cząstki to drobinki meteorytów, komet, a nawet fragmenty asteroid, które rozpadły się w kosmosie miliony lat temu. A teraz wyobraź to sobie. Gdy idziesz rano do pracy albo szkoły, oddychasz cząstkami, które przyleciały z kosmosu. Naukowcy z Francji obliczyli, że rocznie Ziemię zasypuje około stu ton kosmicznego kurzu. Nie w jednym kawałku, ale w postaci mikroskopijnych drobinek, które są tak lekkie, że bez problemu opadają na dach twojego domu, twoje włosy, a nawet wpadają do twojej kawy. No cóż, kosmiczne latte. Co najlepsze, nie musisz mieć teleskopu ani rakiety. Wystarczy zwykły magnes, żeby spróbować wyłapać cząsteczki żelaza z meteorytów w miejskim kurzu. Serio, są nawet entuzjaści, którzy zbierają ten pył z rynien albo balkonów. No i zawsze możesz powiedzieć, że jesteś częścią wszechświata. Dosłownie. Oddychasz nim, nosisz go na kurtce, a może nawet jesz, jeśli lubisz kanapki na dworze. Smacznego! Niedźwiedzie polarne mają czarną skórę i przezroczyste futro. Tak, ten puszysty biały miś, który kojarzy ci się z Arktyką, reklamami świątecznej coli i klockami Lego, ma tak naprawdę czarną skórę. Dlaczego? To genialna sztuczka natury. Ciemny kolor lepiej pochłania promienie słoneczne, a każdy promień to cenne ciepło, gdy temperatura spada do minus czterdziestu stopni. Ale tu nie kończy się trik. To, co widzisz jako białe futro, wcale nie jest białe. Włosie niedźwiedzia polarnego jest przezroczyste i puste w środku, przypomina rurkę. Każdy włos działa jak mini światłowód, rozprasza i odbija światło, dzięki czemu miś wydaje się biały.
A biały kolor to idealny kamuflaż w świecie lodu i śniegu. Drapieżnik, który znika na tle zamarzniętej pustyni, to dopiero mistrz maskowania. A jeszcze ciekawiej robi się, gdy naukowcy odkryli, że skóra niedźwiedzia polarnego jest tak cienka, że widoczna w świetle ultrafioletowym. To dlatego z czasem na niektórych obszarach Arktyki niedźwiedzie zyskują zielonkawy odcień, bo w ich futrze zaczynają rosnąć mikroskopijne algi. Tak więc, jeśli następnym razem zobaczysz zdjęcie białego misia, wiedz, że patrzysz na futurystyczny kamuflaż, który technicznie jest czarny, a wygląda jak śnieg. Ziemia śmieje się. Sejsmolodzy nagrali drgania planety, które nigdy nie ustają. Brzmi jak mistyczny bełkot, a to twarda geofizyka. Nasza planeta nie jest idealnie cicha i nieruchoma. Nawet kiedy nie ma trzęsień ziemi czy wybuchów wulkanów, Ziemia ciągle drga. To taki cichy, niskotonowy śmiech albo tło dźwiękowe, które trwa od miliardów lat. Nie słychać tego uchem, ale sejsmografy to łapią i przekształcają w prawdziwy soundtrack Ziemi. Kiedy geofizycy puścili te drgania w wersji przyspieszonej, brzmiało to jak odległy pomruk albo niski bas. Niektóre legendy mówią, że pab szum Ziemi to coś, co dawni szamani próbowali słyszeć w głębokich jaskiniach. Dziś mamy na to komputery i słuchamy, jak nasza planeta oddycha. Czujesz te wibracje pod stopami? Następnym razem, gdy stoisz na plaży albo na szczycie góry, przypomnij sobie: pod tobą ziemia nigdy nie jest cicha. A może to taki cichy śmiech, który przypomina nam: hej, jestem żywa i wciąż się zmieniam. W Wenezueli pioruny walą w jedno miejsce przez dwieście sześćdziesiąt nocy w roku. Serio! Wyobraź sobie miejsce, gdzie nocne niebo wygląda jak Sylwester, ale nie jeden raz, tylko prawie codziennie. To nie fantazja. To Zatoka Catatumbo w Wenezueli, nazywana największą naturalną burzową elektrownią świata. Szacuje się, że w ciągu jednej godziny potrafi tam walnąć nawet dwieście osiemdziesiąt błyskawic. Łącznie, według naukowców, to aż jeden przecinek dwa miliona piorunów rocznie. Dlaczego to miejsce jest tak wyjątkowe? Odpowiedź tkwi w geografii. Ciepłe, wilgotne powietrze z nad Karaibów spotyka się tam z zimnym powietrzem z Andów. Ta mieszanka tworzy idealne warunki do powstawania chmur burzowych.
Co ciekawe, miejscowi od wieków wierzą, że błyskawice Catatumbo chronią ich przed piratami, bo rozbłyski widoczne są nawet z odległości czterystu kilometrów, więc żeglarze od razu wiedzieli, gdzie nie płynąć po cichu. A współcześnie? Naukowcy badają Catatumbo, bo to jedno z największych miejsc produkcji ozonu. Pioruny rozbijają cząsteczki powietrza, co wpływa na lokalny mikroklimat. Wyobraź sobie, że mieszkasz w domku przy Catatumbo, codziennie wieczorem odpalasz grilla, a w tle największy na świecie pokaz błyskawic. Następnym razem, gdy zobaczysz burzę, pomyśl, że na Catatumbo ludzie mogą liczyć na piorunową dyskotekę przez dwieście sześćdziesiąt nocy w roku. Jezioro Natron w Tanzanii zamienia zwierzęta w kamienne posągi. Brzmi jak scena z horroru. To sto procent natura. Jezioro Natron, położone u stóp wulkanu Oldoinyo Lengai w północnej Tanzanii, wygląda jak zwykły zbiornik wodny, ale w rzeczywistości to chemiczna pułapka. Dlaczego? Bo jego woda ma ekstremalnie wysokie P H, nawet do dziesięciu i pół. Jest tak zasadowa, że można ją porównać do amoniaku. Głównym winowajcą jest sól sodowa i minerały wypłukiwane z otaczających skał wulkanicznych. Wysoka temperatura, czasem do sześćdziesięciu stopni Celsjusza, i parowanie sprawiają, że stężenie soli jest gigantyczne. Efekt? Każde zwierzę, które nieopatrznie wpadnie do wody, ma marne szanse na ucieczkę. Ptaki, nietoperze, małe ssaki, jeśli utkną, woda konserwuje ich ciała, pokrywając je mineralnym pancerzem. To trochę jak naturalna mumifikacja, tylko dużo szybciej. Ale co ciekawe, to nie jest martwe jezioro. Flamingi uwielbiają jezioro Natron. Ich różowe kolonie wyglądają jak wielki, ruchomy dywan na tle czerwonej wody. Jak to możliwe, że one przeżywają? Flamingi budują gniazda na wyspach solnych, a ich skóra i łuski są odporne na zasadową wodę. Więc tam, gdzie jedne ptaki zamarzają jak w horrorze, flamingi wychowują młode. Więc następnym razem, gdy zobaczysz fotkę pięknych flamingów na tle czerwonej tafli, pamiętaj, tuż obok mogą leżeć kamienne rzeźby ptaków, które wpadły do jeziora w złym momencie. Ośmiornice są jak kosmici, mają trzy serca i niebieską krew. Serio, jeśli szukać obcych na Ziemi, to ośmiornica jest najlepszym kandydatem. Dobra, zacznijmy od serc, mają trzy. Dwa serca pompują krew przez skrzela, to tam pobierają tlen z wody. Trzecie serce wysyła tę krew do reszty ciała. A co z tą krwią? Jest niebieska, bo zamiast hemoglobiny mają hemocyjaninę z miedzią. Ta molekuła świetnie działa w zimnych, ubogich w tlen głębinach, gdzie żyją ośmiornice.
Ich ciała są superplastyczne, nie mają kości, więc mogą przecisnąć się przez dziurę wielkości monety. Do tego mają niesamowity mózg. Ośmiornica ma więcej neuronów w swoich ramionach niż w głowie. Każde ramię działa jak mini mózg, potrafi rozpoznawać, chwytać, otwierać słoiki i uczyć się. Tak, były przypadki, że ośmiornice w akwariach uciekały z, zak- z zamkniętych zbiorników, wędrowały przez rury kanalizacyjne, a potem wracały, jakby nigdy nic. Niektórzy naukowcy mówią wprost. Kod D N A ośmiornic jest tak nietypowy, że mógłby pochodzić z kosmosu. I kto wie, może właśnie dlatego są tak fascynujące. I co? Który fakt najbardziej cię zaskoczył? Daj znać w komentarzu, zasubskrybuj Wiedza bez spiny i kliknij dzwonek, bo jeszcze nie wiesz, jak dziwna potrafi być nasza Ziemia.